Nie ma chyba koloru, który bardziej kojarzył się z naturą. Mowa oczywiście o zielonym, kolorze spokoju, natury, harmonii, ale też świeżości. Kolorze, który sprawia, że nasze przestrzenie stają się harmonijne, ale też odświeżające. Zieleń we wnętrzu to jest fascynujące rozwiązanie, ponieważ odcieni jest tyle, ile dała nam matka natura. Zgniłe odcienie, bardzo soczyste, trawiaste, szałwiowe, pastelowe. We wnętrzu zieleń fantastycznie sprawdza się w miejscach, gdzie chcemy, mówiąc kolokwialnie, odświeżyć umysł, a więc w przestrzeniach do pracy, zwłaszcza kreatywnej, w przestrzeniach, w których chcemy się po prostu wychillować, ale też nabrać trochę energii. Zielony, podobnie jak kolor niebieski, obniża tętno, obniża ciśnienie krwi i dzięki temu działa naprawdę terapeutycznie na nasze organizmy. Oczywiście zielony świetnie sprawdzi się w sypialni. Zielony, zwłaszcza lekki, jasny, pastelowy, fantastycznie zaprosi naszych gości w przedpokoju, cudownie sprawdzi się w salonie. Jeśli chodzi o jadalnię, byłabym lekko ostrożna, ponieważ zielony, uspokajając, obniża też apetyt. W związku z tym może lepiej w jadalni, jeśli chcemy, żeby goście wszystko zjedli, dajmy im trochę oranżu lub czerwieni. Z zielenią jako kolorem był zawsze problem. Początkowo była tworzona ze startego malachitu. W XVIII i XIX wieku pojawiły się odcienie zieleni, które oparte były na rtęci. Jak się domyślacie, cudowna krynolina w kolorze pięknej zieleni była śmiertelnie trująca. Nie było wówczas statystyk, które mówiłyby, że damy, które nosiły zielone suknie, umierały w większej liczbie lub częściej, ale prawdą jest, że zieleń była zawsze trudnym kolorem. Kojarzyła się nie tylko z harmonią, naturą i relaksem, ale również kojarzyła się, uwaga, zwłaszcza w średniowieczu, ze zdradą. Bard średniowieczny śpiewał z lamentem w głosie: miast w błękit, czyli wierność, w zieleń, czyli niewierność ubierasz się, pani. W związku z tym ten zielony pojawiał się w bardzo różnych epokach, ale rozkwit tego koloru i jego fascynację odkryła epoka wiktoriańska, zwłaszcza w tapetach. To były ciężkie, szmaragdowe ściany stanowiące tło dla wielu obrazów i dekoracji.
Współcześnie zielony pojawia się w tylu odcieniach, jak powiedziałam, ile nam daje natura. Ja bardzo lubię odcienie lekko przełamane szarością, szałwiowe, zgniłe. To są moje ulubione kolory we wnętrzu, ponieważ mocniej przywodzą mi na myśl matkę naturę. W starej piosence padło takie określenie, więc chodź, pomaluj mu świat na żółto i na niebiesko. Ostatnio rozmawialiśmy o żółci, więc dzisiaj trochę więcej o błękicie. Otóż błękit to jest fascynujący kolor, zarówno jeśli chodzi o wpływ na nasze wnętrze i na naszą psychikę, ale także na funkcje fizjologiczne, ale też fantastycznie sprawdza się we wnętrzach. Jednak nie zawsze tak było. Otóż błękit był bardzo trudnym i bardzo drogim kolorem do stworzenia. Używano do niego na przykład w starożytnym Egipcie lapis lazuli, czyli pięknego niebieskiego koloru. Natomiast niebieski tak naprawdę zadomowił się we wnętrzach w epoce rokoko. W późnym baroku i w rokoko to był ulubiony kolor Marii Antoniny. Zresztą większość jej apartamentów jest w takim cudownie lekkim royal blue. Ale jest to też kolor, który rzeczywiście świetnie sprawdza się w naszych wnętrzach. Dodaje im lekkości, powiększa je, o ile jest to odcień jasny, dodaje spokoju, elegancji. Zresztą taka jest też natura tego koloru albo wpływ na naszą naturę. Otóż niebieski nas uspokaja, harmonizuje, obniża ciśnienie krwi, obniża tempo tętna. Generalnie jest to kolor, w którym czujemy się zrelaksowani i bezpieczni. I jest to kolor świetny właśnie do takich pomieszczeń jak sypialnia, pokój do pracy, także pokój dziecka. I tu ciekawostka. Otóż przez wiele stuleci kolor niebieski nie był przypisany do płci męskiej. Teraz mamy takie rozróżnienie. Różowe dla dziewczynki, niebieskie dla chłopca. No nie. Do późnego XVII wieku kolor niebieski to był kolor kobiecy, maryjny. Symbolizował czystość, skromność, prostotę, szlachetność. Natomiast panowie, a jakże, ubierali się w czerwienie i w róże. No ale jesteśmy już we współczesności i XVIII i XIX wiek, czyli jeszcze troszeczkę historycznych dywagacji, XVIII i XIX wiek to moment, kiedy wynaleziono sztuczne barwniki. Przede wszystkim błękit pruski, bardzo popularny wśród malarzy w XVIII i XIX wieku, a następnie ultramaryna o takim bardzo intensywnym kolorze.
I w tym momencie niebieski na stałe zagościł w naszych wnętrzach, ale też zewnętrzach. W XIX i XX wieku na przykład malowano chaty chłopskie ultramaryną na taki intensywny niebieski kolor, gdyż jest to kolor bardzo nielubiany przez owady. A więc, aby troszeczkę odstraszyć insekty, niebieski pojawił się na ścianach zewnętrznych, na elewacjach. Wiek XX długo traktował niebieski jako kolor dodatkowy. Teraz wiek XXI zrehabilitował we wnętrzach kolor niebieski w bardzo różnych odcieniach. Od tego szlachetnego, szafirowego odcienia po bardzo blade, przebielone błękity. I to niebieski właśnie sprawia, że w pomieszczeniach czujemy się zrelaksowani. Ale uwaga, każdy nadmiar szkodzi. Monochromatyczne wnętrza niebieskie, zwłaszcza w jasnych odcieniach, mogą być lekko nużące, mogą nas zrelaksować aż za bardzo.